Ujawnimy przed wami pierwszą tajemnicę dotyczącą naszego finału. Tak jak widzicie, jesteśmy na scenie, co oznacza, że...
Gramy koncert!
Od dzisiaj dostępne są bilety na nasz pierwszy koncert. Link oczywiście macie w opisie. Widzimy się na koncercie już niedługo!
Witam was wszystkich na pierwszej próbie imprezy. No, nie dość, że nie znasz tekstu, to jeszcze się nie wyrabiasz. Ja nie wiem, co ty chcesz zrobić w życiu, jak nie jesteś w stanie ani z jednej sekundy zaśpiewać połowy. Co ty masz z tym oddechem?
No, brakuje ci mordo oddechu.
No, mam okrzyczany refren.
Przypominam, że wszyscy widzowie są częścią finału, więc koniecznie zostawcie suba, żeby być po prostu z nami w ten bardzo ważny dla nas dzień. A co do koncertu, dostępne będą bilety również meet and greet, żeby się z nami spotkać, cyknąć fotkę, więc zapraszam oczywiście do opisu. No i widzimy się.
Hania, mogę fotę, mogę fotę.
Tak, możesz. Ale się spociłam.
O, ja też.